Hej, to Piran. Po niecałych 2 tygodniach czekania dostałem paczkę od Banggood. Napisałem do nich, czy nie podeślą mi jeszcze czegoś do zabawy i okazuje się, że podeślą. A rzecz jest moim zdaniem ciekawa. Wcześniej tego nie było, więc no cóż, bierzmy się za otwieranie. Muszę naostrzyć pirandashi. Dobra. W środku mamy pakunek. Jeśli słyszycie dziwne odgłosy, to znowu mój tata. <laughs> A, tak, to mój tata. Dobra, co tu mamy? Okej, to jest to, co myślałem, że to będzie. I okej. Generalnie zapytałem się Gearbesta tym razem, czy nie podeślą mi tanich noży ceramicznych, bo zasadniczo rynek noży kuchennych jest dla mnie dość obcy. Nie wiem, szczerze mówiąc, jakie noże są warte polecenia, etc. I zasadniczo w nożach, wiecie sami, na co dzień, raczej w kuchniach. Musicie mi wybaczyć chwilę, muszę się skupić na tym, co robię i co mówię. Może najpierw wyciągnę wszystkie noże. Generalnie pewnie wiecie to po swoich własnych kuchniach, że raczej no, nie macie noży najwyższej jakości i wasi znajomi raczej w kuchniach też nie mają. A koszt tych lepszych noży kuchennych to jest jednak kilkaset złotych nawet, więc trudno się spodziewać, że ktoś będzie miał super noże kuchenne, a powiem szczerze, nożami, które są dobre, ostre, łatwo się je ostrzy, etc. Bardzo fajnie się w kuchni pracuje, a można zrobić nimi szybko dużo fajnych rzeczy. Łatwo się kroi, łatwo się sieka, etc. I cały taki zestaw można mieć za jakieś 60 zł. Pytanie teraz, czy są czegoś warte. Znaczy, na pewno wiem, że te noże ceramiczne w stosunku do noży ze stali czasem trafiają się dość kiepskie. Natomiast muszę przyznać, to jest całkiem ciekawe, czy te noże są w stanie w jakiś tam sposób z tymi stalowymi konkurować. Bo jeśli tak, to znaczy, że można mieć całkiem tani nóż ceramiczny, który będzie mniej więcej tak samo dobry albo nawet lepszy od tych Średniej klasy noży kuchennych ze stali. I w tym momencie może nawet opłaca się kupić raz na jakiś czas taki tani zestaw noży ceramicznych i po prostu po jakimś czasie go wyrzucić i kupić nowy, zamiast wydawać, wiecie, kilkaset złotych na jeden porządny nóż kuchenny, a potem dokupywać kolejne do zestawu. Wiadomo, co kto lubi. Wydaje mi się, że jeśli nie jest się jakimś super, wiecie, super profesjonalnym kucharzem, nie ma sensu wydawania jakichś strasznie dużych kwot na te noże. To chyba raczej kwestia kartki niż noża. Pozwólcie, o, git. Więc jak widzicie, noże są ostre, to jest fajne. Nie wiem jak z tą obieraczką, nie wiem jak ją wypróbować. No okej, nie, to się raczej nie uda. Natomiast, no tak jak wspomniałem, będę się bawił tymi nożami. Pod koniec, po jakimś czasie powiem wam, co o nich myślę. Moja mama, myślę, ucieszy się z nowych noży kuchennych, bo zawsze narzeka. Mi się nie chce ostrzyć, szczerze mówiąc. To jest to chyba, że wiecie, szewc bez butów chodzi. Dobra, trochę chaotyczny jest ten odcinek, więc podsumowując, chciałem te noże, żeby sprawdzić, czy będą dobre. Jeśli będą dobre, to może świadczyć, że wiecie, raz na jakiś czas opłaca się kupić tanie noże ceramiczne i po prostu po jakimś czasie je wyrzucić. A wiadomo, że te noże są, na pewno będą kiepskie do ostrzenia, do tego trzeba mieć tylko i wyłącznie diamenty, to złapią. A no cóż, też podejrzewam, że położenie ładnego ostrza z ręki będzie na tym trudne. Więc tak jak wspomniałem, może nawet będzie się opłacało kupić ten nóż i wyrzucić, zakładając, że będzie lepszy i będzie dłużej trzymał ostrość od takiego przeciętnego stalowego noża z marketu za kilka złotych, więc zobaczymy. Mam do Was prośbę oczywiście, jak zwykle, jeśli macie jakieś doświadczenia z nożami ceramicznymi, zarówno takimi, wiecie, badziewnymi, tanimi, jak i nożami z wyższej półki. Prosiłbym, żebyście się dzielili. Tak samo wiem, że kilka firm, między innymi Boker teraz i Schrade chyba, wypuściły tanie noże ceramiczne, składane, więc jeśli używacie czegoś takiego na co dzień, też bym prosił o jakąś podpowiedź, czy to ma sens, czy to działa. A jeśli chcecie wiedzieć więcej o nożach ceramicznych, to niestety póki co nie pomogę. A jedyne co wiem, to no cóż, są kruche, bo ta ceramika jest bardziej zbliżona, jeśli chodzi o właściwości, do szkła. Natomiast tak jak widzicie, za 60 zł taki zestaw, nawet z obieraczką, nie wiedziałem, że obieraczka jest w zestawie, jest całkiem nieźle, muszę przyznać. Wiem, że są też droższe zestawy.
No, ten nóż jest raczej kiepski. Wiem, że są droższe zestawy jeszcze z jakimś stojaczkiem. Te są fajne, że mają chociaż te okładki, więc gdzieś tam wrzucić ten nóż do szuflady nie będzie problemu. Nie, raczej się ktoś nie potnie. No, na pewno nie są też jakieś super, super ostre, ale wydaje mi się, że są w obecnej formie wystarczające do kuchni, a no w porównaniu z tym, co mają przeciętne osoby. Jak czasem do kogoś idę i łapię za nóż, to o Jezu, <laughs> mi się nóż otwiera w kieszeni. Dobra, chyba nawet zaraz zacznę ich używać, bo mam do pokrojenia trochę czereśni. Próbuję robić wino, zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Tak, i jak zwykle oczywiście link do Banggooda znajdziecie w opisie. Wiem, że tam Banggood mi coś jeszcze podeśle, więc to może być równie ciekawe, równie ceramiczne, natomiast póki co czekam na drugą paczkę. Ta przyszła w miarę szybko. Banggooda wam polecam, w przeciwieństwie do innych chińskich stron, o których już nie chcę <laughs> wspominać. I to tyle. Kolejny chaotyczny unboxing, który okazuje się, że lubicie, bo z tego co widziałem, ilość wyświetleń unboxingów ostatnio przynajmniej jest całkiem fajna w stosunku na przykład do recenzji. Dziwne. Dobra, tyle. Miłego dnia.